Cześć, nazywam się Terutomo i mam dwadzieścia cztery lata. Mieszkam na przepięknej prowincji Rokitnicy. A to moje miejsce pra... Jak widać, tutaj mamy niegdyś największe archiwum o wiedzy kurochińskiej dostępne w internecie. A to moja kur... To moja druga... A to moja druga pracownia, której używam, kiedy chcę zaznać trochę ciszy. To nie jest taka zwyczajna książka. Miałem promować ją w telewizji Trwam, lecz wykazałem się tam absolutnie niesamowitym autyzmem. Walenie konia jest moją ulubioną aktywnością fizyczną. Czasem jest ona nawet kilkuminutowa. Ta plama tutaj to moje najnowsze dzieło. Można ją poznać po okolicach występowania i po tak kurewsko małym fiutku. Redagować to ja nie lubię. Dlatego kurwa mam wyjebane.